Hej ludziska! W dzisiejszym filmie nie wiem, co wam będę pokazywać. To może pokażę wam, jak u nas jest bardzo ciepło. Bardzo. I mam nawet krótkie spodenki. Patrzcie. No, jak tu ciepło. A właśnie, to jest te auto, co mi się zakopało w tym dołu. I jakoś to wydostaliśmy tamtym traktorem. Pokażę wam. O Jezu. Tamtym traktorem. No, czekajcie, bo ja nie chcę sobie zepsuć moich uszów. Fajne one są. Czekajcie. Ale mam długie uszy. Dobra, teraz to muszę